Dobrą inicjatywę, w którą się chętnie wpisaliśmy.
Ryszard Senator, Serwis, Komisja Zakładowa. Mirosław Sobek, prezes WTC. Aleksander Korpin, WTC. Ponad 500 km. Mirek, rozumiem, że króciutkie wrażenia z trasy. Proszę bardzo.
Witam serdecznie Państwa. Nasza inicjatywa w ogóle była na wariata zrobiona. W ostatnim miesiącu spontanicznie zadecydowaliśmy, że chcielibyśmy, my to nazywaliśmy, aktywować uśpione potencjały. I właśnie po mojej analizie w Solidarności jest mnóstwo rowerzystów, którzy nic tak naprawdę sensownego do tej pory nie robili. No i liczymy, że zaczną. Tutaj zdobyliśmy kolegę, który się odważył razem z nami. 533 km przejechaliśmy w 4 dni. Tutaj kolega po mojej lewej stronie, Aleksander Korpin, młody, niezaprawiony, chyba naprawdę nie wiedział, na co się pisze, ale też przyjechał. Byliśmy taką naprawdę złączeni solidarnością jak za dawnych, dobrych czasów i chcielibyśmy, żeby taka solidarność zjednoczyła wszystkich rowerzystów w Polsce i nie tylko, wszelkich uczestników drogi, i o to będziemy walczyli i pracowali. Dziękuję.
Dobrze, tylko ja poprawię Mirka, on chciał chyba powiedzieć, że Solidarność na rowerach nic sensownego nie robiła, prawda? No. Chciałem powiedzieć, że wszyscy, którzy dzisiaj przyjechali te dwa rajdy, prosimy tam o zebranie się, drobne upominki za chwilę zostaną wręczone, a wszystkim kolegom, tamtym co tam są i tym co tu, serdecznie dziękujemy. Będziemy popierać tę inicjatywę. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy przewodniczącemu Andrzejowi Kropiwnickiemu i wszystkim tym, którzy przyjechali i siłą własnych mięśni napędzali Solidarność, kochani. A teraz dopiero zacznie się dziać. Sprawdzimy Państwa wiedzę o Solidarności. Jeśli